Gdyby Pan Jezus zostawił tę cudzołożną kobietę samą tam na środku, odwrócił się na pięcie i odszedł, to nie byłaby Ewangelia. Jezus wstaje, rozgląda się, pyta: nikt cię nie potępił? Nikt. I ja ciebie nie potępiam. I jakie to jest niezwykłe, kiedy Jezus nie tylko w tej scenie, ale też w innych mówi: idź i nie grzesz więcej. Nie mówi tak, jak my czasami mówimy innym: idź z Bogiem, ale tak jakbyśmy chcieli się ich pozbyć. Tak jakbyśmy wcale tego Pana Boga im nie życzyli, żeby szedł z nimi. Jezus za każdym razem, kiedy mówi idź i nie grzesz więcej, nie pozbywa się, nie odwraca się na pięcie, ale mówi idź z Bogiem, bo ja jestem z Tobą nie tylko teraz w tym wydarzeniu, ale idź ze mną, idź z Bogiem. Niech rośnie Twoja wiara, niech trwa Twoje uzdrowienie Twojego ciała, czy zwłaszcza Twojej duszy. Dlatego chyba warto z tej Ewangelii na pierwszy rzut oka, zupełnie o czymś innym, z tego fragmentu Ewangelii wyciągnąć sobie wskazanie dla nas, jak piękne, jak ważne i jaką modlitwą może być to powiedzenie: idź z Bogiem, modlę się, życzę Ci, żeby Pan Bóg Cię prowadził. Nie tylko dla tej osobie, której tego będziemy życzyć, ale również dla nas, którzy zostaniemy nie z nastawieniem i chęcią rzucania kamieniem, ale z modlitwą za kogoś, który potrzebuje tej modlitwy, który czasami nie wie, jak wyjść z grzechu. I chyba lepiej jest nie przyprowadzać do Pana Jezusa innych na ukamienowanie, ale przyprowadzać do Jezusa innych na nawrócenie. Zwłaszcza jeżeli tym kimś, kogo mam przyprowadzić do Jezusa, tam na środek, jestem ja sam. Dobrego dnia, do usłyszenia z Bogiem.